No nie, ale czułem, że słabnie. Z każdą rundą ciosy, które wyprowadzałem lewą ręką, były dość skuteczne i z minuty na minutę czułem, że jest dobrze, czyli kontynuowałem to, co zaplanowałem i tak jak powiedział Roger, bądź szybki, nie uderzaj silno, no i robiłem to, co robiłem.
No właśnie, byłeś bardzo szybki, będzie nowe otwarcie w karierze?
Czas pokaże. Na razie jutro wracam do domu, do rodziny, 8 tygodni ciężkiej pracy w Łomnicy. Tutaj no, podziękowania wszystkim, którzy pomogli mi to przygotować. No co, no jest dobrze. Kibice zobaczyli, że jednak błędy się popełniam w życiu, ale to nie znaczy, że które popełniłem, to znaczy, że był mój koniec, więc powróciłem, mam swoje atuty, więc być może się pokuszę jeszcze jedną walkę, jak żona pozwoli, bo nie chcą, bym walczył.
A może ta walka mogłaby być na przykład rewanżem ze Szpilą?
Na pewno będą jakieś propozycje, ale zobaczymy, czy to będzie telewizja Polsat proponować, czy nie wiem. Trudno mi odpowiedzieć dzisiaj, no bo jestem tylko zawodnikiem, tak? Dostaję propozycję, biorę albo nie, a jaka będzie, myślę, że niebawem coś się wyjawi.
A tak mentalnie byłbyś zainteresowany tą walką?
Na pewno walką dobrą się interesuję, bo jeżeli mam walczyć i pozostać w ringu, to tylko walczyć z najlepszymi, bo dla mnie wygrywanie z zawodnikami, nie wiem, czy schodzącymi ku schyłku kariery, czy też początkującymi nie mają sensu. Jeżeli walczyć, to walczyć na wysokich obrotach.
Tomek, czy spodziewałeś się takiej różnicy klas dzisiaj?
Znaczy ja spodziewałem się, zawsze patrzę na siebie, na moją osobę, bo ja wiem, co ja, jaką mam wartość, tak? Jeżeli mam swój speed, no to znaczy, że ja mogę walczyć z każdym, mogę tańczyć, mogę wydawać wiele ciosów. Ciężko mnie trafić, tak? A jeżeli tego nie mam, no to czterokrotnie widzieliście Państwo, że przegrałem w ringu.
Gdzieś tutaj już się toczyła dyskusja, czy tak przygotowany jak dzisiaj Tomek Adamek mógłby wygrać z Arturem Szpilką?
Jak jestem tego speedu, to ze mną nie wygra nikt i walki bym pewnie z Kliczką też nie przegrał, ale niestety tej walki najbardziej żałuję, bo popełniłem błędy, więc mam swoje atuty, no i jak jeżeli taki wchodzę do ringu, no to nikt mi nie może zagrozić.
A czy po tej walce uważasz, że byłbyś jeszcze w stanie nawiązać walkę z czołówką wagi ciężkiej?
Czas pokaże, zobaczymy. Na pewno pierwsze muszę przejść rozmowę z żoną, bo dzwoniły jeszcze wczoraj, dzisiaj. Boją się o mnie, no bo mówi, tata, starzejesz się, jesteś stary, trzeba kończyć. Zygi też to powtarza, chociaż zadzwonił, pogratulował mi od razu po walce, mówi, że wróciła szybkość i no czas pokaże, nie chcę dzisiaj gdybać, bo co z gdybania, no poczekajmy, zobaczymy.
No właśnie, wróciła ta szybkość, czego najbardziej brakowało w poprzednich walkach. Czy przygotowania z trenerem Chyckim będą stałym elementem przygotowań do kolejnych walk?
Powiedziałem, no na pewno tak, no bo sprawdził się jakby plan, pracowałem z nim 8 tygodni pełne. Wszystkie moje parametry są na samej górze, mówię o zdrowiu.
No więc dobra robota też, tutaj jakby to był też jakby dodatkowy plus do tego właśnie, element dodatkowy w moim obozie i co, no jest dobrze, więc czułem to dzisiaj, budząc się rano, że jest speed, jak czuję na siadaniu, że jest to, no więc mówię wieczór będę taki sam, więc nikt mnie nie trafi, nikt mi nie zagrozi.
Tomek, powiedziałeś o tym, że czekasz na propozycje różne. To mogą być propozycje z Ameryki, ale gdyby były to propozycje na kolejne gale Polsat Boxing Night, nie wiem, Krzysiek Włodarczyk.
Krzyśka ja znam osobiście, więc czy Mariusza Wacha na pewno, który mi też pomagał w tej walce, też mu dziękuję za sparingi. Na pewno nie, bo jeżeli się kogoś zna przyjaźni, no to trudno z nim wejść do ringu.
No ale Andrzeja też znałeś.
Nie, jak Andrzeja znam. Andrzeja znam tylko na kolega cześć, cześć i to wszystko, nie, to nie był mój przyjaciel.
Tomek, Alberta Sosnowskiego znasz?
No znam go już więcej na przykład niż na przykład tam Andrzeja Gołotę na przykład, tak.
Ale to wykluczasz te walki, czy jednak jak się pojawi...
Znaczy nie, no jeżeli zobaczymy, trudno dzisiaj gdybać, no dzisiaj jest sobota w nocy, więc jeżeli jakaś oferta będzie konkretna dla mnie, a ja chcę walczyć na wysokim poziomie, bo to była walka na sprawdzian, więc powróciłem swoimi atutami i chcę walczyć z czołówką, bo jeżeli mam walczyć z drugim zawodnikiem, nie wiem, 50%, który jest gdzieś tam daleko tak w rankingu, no to takie walki nie mają sensu. No to jest tylko dorabianie, dobijanie do rekordu, więc jeżeli walczyć, to walczyć na wysokich obrotach. Ja jestem tego zdania. A nie zostało mi wiele czasu, to mam 38 lat, w grudniu 39, więc jeżeli będzie zdrowie, no to jeszcze myślę, że mogę powojować.
A czy w tym czasie, kiedy teraz no, miałeś tą dłuższą przerwę, pojawiały się jakieś propozycje dla ciebie? Czy w ogóle ich nie było?
Znaczy się takich, jakby byłem, nie jakby się nie afiszowałem się, że chcę powracać jakoś. Tu mnie namówił Mateusz do powrotu, mówi, przygotuję ci obóz, przygotuję ci wszystko, będzie świetny show, więc dałem sobie tę szansę i przyjechałem do Połomnicy na 8 tygodni, no i było to jakby, można powiedzieć, strzał w dziesiątkę i to moje atuty, które mam, które miałem, no dzisiaj wykorzystywałem.
Dziękuję bardzo.